Niewinna przechadzka po skwerze skończyła się brutalnym atakiem. Młody chłopak ubrany w koszulkę ulubionego klubu został zaatakowany przez grupę zamaskowanych mężczyzn. Kopali go, bili po głowie, aż stracił przytomność. Gdy odzyskał świadomość, jego koszulki już nie było. Było wczesne popołudnie, czwarty dzień kwietnia, kiedy spokojne ulice gliwickiej dzielnicy Sośnica stały się miejscem brutalnej napaści, która poruszyła lokalną społeczność i wywołała falę oburzenia. Około godziny szesnastej trzydzieści czternastoletni chłopiec, który niczego nieświadomy spacerował w okolicy niewielkiego skweru, stał się ofiarą ataku, którego tło wyraźnie wskazywało na motywy związane z przynależnością klubową. Miał na sobie koszulkę ozdobioną barwami jednego z piłkarskich zespołów. Nie brał jednak udziału w żadnej prowokacji, nie był częścią żadnego zajścia. Po prostu szedł przed siebie, nie spodziewając się, że za chwilę jego dzień zamieni się w koszmar. W jednej chwili obok niego gwałtownie zahamowały dwa samochody. Z ich wnętrza wysypała się grupa zamaskowanych mężczyzn. Na głowach mieli kominiarki, które uniemożliwiały rozpoznanie twarzy. Bez ostrzeżenia rzucili się na nastolatka, używając brutalnej siły. Uderzenia spadały przede wszystkim na jego głowę, a cała napaść była na tyle brutalna, że chłopiec stracił przytomność. Napastnicy nie ograniczyli się jedynie do fizycznego ataku. W trakcie zdarzenia wykrzykiwali wulgarne hasła, a po wszystkim odjechali tak szybko, jak się pojawili, zostawiając pobitego chłopaka na ziemi. Gdy odzyskał przytomność, poczuł się zdezorientowany. Dopiero po chwili zorientował się, że z jego ciała zniknęła koszulka z emblematami ukochanego klubu, którą miał na sobie jeszcze przed chwilą. Choć ledwo stał na nogach, dotarł do domu i opowiedział o wszystkim rodzicom. Ci niezwłocznie powiadomili policję i zabrali syna do szpitala. Po przeprowadzonych badaniach lekarze stwierdzili, że obrażenia nie zagrażają jego życiu. Po obserwacji chłopiec został wypisany do domu, ale trauma, którą przeżył, miała pozostać z nim na długo. Śledztwo, które wszczęto niemal natychmiast, okazało się wyjątkowo trudne. Napastnicy byli dobrze przygotowani, kominiarki skutecznie utrudniły ich identyfikację, a brak świadków dodatkowo skomplikował sytuację. Przez kilka dni funkcjonariusze zbierali materiały dowodowe, analizowali nagrania z kamer monitoringu oraz korzystali z pomocy specjalistów. Determinacja śledczych jednak się opłaciła. Po żmudnym dochodzeniu udało się zatrzymać sześciu młodych mężczyzn w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat. Wszyscy zostali zidentyfikowani jako osoby aktywnie związane ze środowiskiem chuliganów działających na tle piłkarskiej rywalizacji. Usłyszeli zarzuty rozboju o charakterze chuligańskim, a na wniosek prokuratora sąd zdecydował o zastosowaniu wobec nich środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.
Według obowiązującego prawa za takie przestępstwo grozi kara nie niższa niż trzy lata pozbawienia wolności, a sądy, jak podkreślają funkcjonariusze, coraz częściej stosują surowsze wyroki wobec sprawców czynów, które nie tylko naruszają integralność fizyczną ofiary, ale też wywołują społeczny niepokój i naruszają poczucie bezpieczeństwa obywateli. Rzeczniczka gliwickiej policji w swoim oświadczeniu przypomniała, że ustawodawca przewidział szczególnie dotkliwe konsekwencje dla tych przestępstw, które nie tylko są brutalne, ale również godzą w normy społeczne i łamią podstawowe zasady współżycia. Zwróciła także uwagę na to, że sportowa rywalizacja powinna pozostać w obrębie stadionów i boisk, a emocje, nawet te najbardziej gorące, nie mogą być przenoszone na ulice i wymierzone w przypadkowe osoby, a już zwłaszcza w dzieci. Całe zajście wstrząsnęło mieszkańcami Gliwic. Dla wielu z nich był to sygnał ostrzegawczy, przypomnienie, że pod powierzchnią pozornego spokoju może kryć się niepokojący świat brutalnych porachunków, w których niewinna osoba, nawet dziecko, może stać się ofiarą tylko dlatego, że nosi na sobie nie ten kolor, co trzeba. Nie minęło wiele czasu od brutalnego zdarzenia w Gliwicach, a już kolejne incydenty przypomniały wszystkim, jak niebezpieczne potrafi być środowisko stadionowe, zwłaszcza kiedy sportowa rywalizacja zamienia się w pole do manifestacji agresji. Tym razem do szokującej sytuacji doszło w Legnicy, podczas meczu pomiędzy miejscową Miedzią a zespołem z Krakowa. Mecz zgromadził sporą widownię. Na trybunach zasiadło ponad cztery tysiące osób, w tym zorganizowana grupa ponad trzystu kibiców Białej Gwiazdy, którzy zebrali się w sektorze gości. Pośród tłumu kibiców, pośród zgiełku stadionowych przyśpiewek i emocji związanych z przebiegiem spotkania, rozegrał się dramat młodego chłopaka, który miał nieszczęście znaleźć się w niewłaściwym miejscu, z niewłaściwą koszulką na sobie. Nastolatek, który zaledwie chciał cieszyć się piłkarskim widowiskiem w towarzystwie znajomych, został brutalnie zaatakowany przez miejscowego chuligana. Napastnik był dobrze zbudowany, całe jego ciało pokrywały tatuaże, a jego wygląd wzbudzał respekt nawet wśród dorosłych. Nie zważając na to, że jego ofiarą jest młody człowiek, rzucił się na niego z pięściami. Powód był kuriozalny i jednocześnie tragiczny w swej prostocie. Chłopak miał na sobie koszulkę Wisły. Fakt, że był w towarzystwie kibiców gospodarzy, w żaden sposób go nie uchronił. Uderzenia padały bez ostrzeżenia, a cała sytuacja rozegrała się na oczach setek ludzi, w tym dzieci. Zdjęcia zakrwawionego nastolatka, który jeszcze chwilę wcześniej cieszył się z wyjścia na mecz, błyskawicznie obiegły media społecznościowe i wywołały falę oburzenia. W obronie chłopca publicznie stanęli przedstawiciele zarządu Wisły, zarówno jej prezes Jarosław Królewski, jak i współwłaściciel klubu Adam Łanoszka. Ich stanowcze reakcje pokazały, że przynajmniej część środowiska piłkarskiego nie zamierza tolerować przemocy pod przykrywką klubowej lojalności. Mimo to pytania o bezpieczeństwo na stadionach pozostały aktualne.
Jak to możliwe, że ktoś może zostać zaatakowany w miejscu, które powinno być przestrzenią sportowej pasji i emocji, a nie fizycznej przemocy? To jednak nie jedyny incydent, który pokazuje skalę problemu. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej doszło do kolejnego aktu agresji, tym razem w miejscowości Jasionka, położonej na terenie powiatu rzeszowskiego. Tam również ofiarą padł czternastoletni chłopiec, który spędzał czas z rówieśnikami w pobliżu boiska sportowego. Młodzi ludzie bawili się, rozmawiali, cieszyli się wiosennym popołudniem, nie spodziewając się, że ich spokój zostanie brutalnie zakłócony. W pewnym momencie na teren boiska podjechały dwa samochody. Z ich wnętrza wysiadło kilku zamaskowanych mężczyzn, których twarze skrywały kominiarki. Bez żadnego ostrzeżenia jeden z napastników rzucił się na nastolatka. Uderzył go z impetem, a gdy chłopak upadł, napastnik zaczął go kopać po całym ciele. Potem, jakby tego było mało, zerwał z niego koszulkę przedstawiającą barwy jednej z rzeszowskich drużyn, po czym wraz z resztą agresorów odjechał. Całość trwała zaledwie chwilę, ale dla ofiary te sekundy mogły ciągnąć się w nieskończoność. Na szczęście obrażenia, których doznał czternastolatek, nie zagrażały jego życiu. Niemniej jednak trauma i upokorzenie, jakiego doznał, pozostawiły trwały ślad. Jego matka niezwłocznie powiadomiła policję, opisując dokładnie przebieg zdarzenia. Sprawą zajęli się funkcjonariusze z wydziału zajmującego się zwalczaniem przestępczości w środowisku chuliganów. Przez wiele dni analizowano dostępne nagrania z monitoringu, prowadzono rozmowy z możliwymi świadkami i gromadzono dowody. Żmudne śledztwo doprowadziło w końcu do zatrzymania dziewiętnastoletniego mieszkańca powiatu rzeszowskiego, który okazał się sympatykiem rywalizującej drużyny. W toku dalszych działań akta sprawy zostały przekazane do prokuratury rejonowej w Rzeszowie, gdzie rozpoczęto oficjalne postępowanie. Zatrzymanemu postawiono zarzuty rozboju, a prokurator objął go dozorem policyjnym. Dodatkowo wprowadzono zakaz zbliżania się do pokrzywdzonego oraz jakiegokolwiek kontaktowania się z nim. Przestępstwo, którego się dopuścił, zagrożone jest karą nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności. Takie sytuacje ukazują, jak cienka jest granica między kibicowaniem a bezmyślną agresją. Przemoc, która zrodziła się z piłkarskich animozji, dawno przekroczyła granice stadionów. Dziś potrafi uderzyć w zupełnie przypadkowe osoby, w dzieci, w młodzież, w ludzi, którzy chcą po prostu cieszyć się sportem, nie biorąc udziału w żadnych konfliktach. I to właśnie te ofiary, najmłodsze i najbardziej bezbronne, powinny być dla wszystkich sygnałem alarmowym.